Dobra, to, tak. To, a, skończyło się miejsce w ekwipunku. O, cześć, już jesteście. Witam was wszystkich z tej strony ja, MrRolaPolska, i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I tak, jak już możecie zauważyć, coś się zmieniło. W ogóle sorry, że tak się nie przywitałem na początku odcinka, byłem trochę zajęty jedną rzeczą. No ale tak, pozmieniało się trochę od ostatnich odcinków, co możecie już zauważyć. Na przykład dach tutaj zacząłem robić do domku, albo... Fajne są te góry. No, zainstalowałem sobie nowe shadery, które się nazywają Chocapic i one fajnie wyglądają, a też dosyć dużo FPS-ów mam na tych shaderkach po prostu. A więc tak, tutaj mam okropny bałagan, na to nie patrzcie. Tutaj jest mój koń, dla którego pomysłu na imię nie mam, ale ten, ale nie mam name tagów. Kurczę, coś mi tak się plącze język. Okropnie. Okropnie mi się plącze język. A, tak. I tutaj oczywiście mamy portal do neteru, bo trochę sobie ostatnio posiedziałem poza odcinkami w kopalni, wykopałem diamenty. I sorry, że wam nie pokazałem tego, jak wykopałem obsydian, zrobiłem portal, ale nagrywałem wtedy odcinek, ale się nie nagrał. No. Tak się już zdarza niekiedy, no to trudno. Tutaj widzę, że jeszcze będę musiał coś dokończyć tutaj. Tak. Na szczęście mam tutaj dużo kamienia. I w sumie co? No tutaj powstaje magazyn. Tutaj jest jeden, no, jedna część magazynowa, czy jak to tam, jedna skrzynka po prostu. O. I tutaj są przedmioty jakieś. Aha, dobra. Czekajcie, bo jedna rzecz. Gdzie się podział mój stak żelaza? Miałem tyle tego żelaza, tu jest 18. Gdzie się podziało moje żelazo? Na co ja je zużyłem? Co? Czekajcie. Co się stało z moim żelazem całym? Mnóstwo żelaza, ale ono zniknęło. No dziwne. Dziwne, ale okej.
No, tutaj jeszcze sobie muszę złoto wziąć i tak. Co dzisiaj zrobimy? Co zrobimy w dzisiejszym odcinku? Pójdziemy sobie do Netheru właśnie, no. Przecież po nic nie robiłem tego portalu. No i tak, i jeszcze co? Jestem gotowy na wyprawę do Netheru? Nie, no, nie jestem gotowy. Na szczęście mam drewno na skrzynię. Muszę sobie kilka skrzyni zrobić. A to z tego drewna. Przerobimy sobie to na deski. I tak. Będzie potrzebna na pewno jedna, druga. 8 skrzyń. To było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 skrzyń. Dobra. 8 skrzyń. No więc zejdźmy sobie tutaj na dół i je ustawmy sobie tutaj. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Tak. Dobra, tutaj wrzucę jakieś śmieci pokroju dirta, jakiegoś takich różnych rzeczy. Przynajmniej rzeczy, które nie będą mi potrzebne. Tutaj sobie wrzucę takie. O, nie wiem, pszenicę sobie wrzucę stąd. Łóżko. Łóżko mi do netheru nie jest potrzebne. To też mi nie będzie potrzebne. Zapalniczka może się przydać w sumie. Ta siekiera mi się nie przyda, ziemia nie. Pochodnie się na pewno przydadzą. Kilof się na pewno przyda, jedzonko tak. Strzały nie. I więcej mi się przydało kobla. Ja tutaj mam kobla, mam kobla. Tak, żeby się ochronić przed gastami, bo jeżeli wiecie, gasty nie potrafią rozwalać kobla. A więc wchodźmy już do netheru. A, i zapomniałem wam powiedzieć najważniejszej wersji, no, najważniejszej rzeczy. Tak, szykuje się nowa seria, seria wakacyjna, ponieważ za niedługo są wakacje. I chwilę będą lagi, bo muszę się wczytać ten cały nether i widzę, że no będę chciał sobie tu już jakieś takie. Ojeju, ale lagi. O ja cię kręcę. Widzę, że będę chciał sobie taką prymitywną, prowizoryczną ochronę tego portalu zrobić tutaj. No już gasty słyszę, już je słyszę. Gdzie ten gast jest? Pod którym było? O, bardzo fajnie, tam jest ta, jak to się nazywało? Świątynia? Forteca netherowa.
Kurczę, no spadłem. Zombie pigmeny. Pierwszy raz oczywiście jestem na tej serii w Netherze. I nie kłamię was, nie byłem wcześniej w Netherze. Może wykopałem, ale to jest pierwszy odcinek. Tutaj jestem z wami w Netherze. Dobra, gdzie jest ten ghast? Ja się pytam, gdzie jest ten ghast? Ja się pytam, gdzie jest ghast? Tu jest glowstone, tu są endermany, są zombie pigmeny. Dobra, no to może pochodźmy sobie trochę, poszukajmy. Okej. Tutaj sobie rozświetlę. Wow. Ale platforma. Jeden nieuważny ruch i można spaść do lawy. I będzie po całej serii. No dobra. Co mi tutaj będzie potrzebne z tego netheru? Kwarc. Może tam się jakoś dostanę. Wezmę sobie mój kobel i sobie zbuduję most. Dobra, teraz trzeba uważać, żeby nie wpaść do lawy. Tylko żeby nie wpaść do lawy. Nic trudnego. Okej. Postaram się jak najszybciej dotrzeć do tej fortecy. Powiem wam, że no trochę w niewygodnym miejscu jednak się pojawił ten portal. Może ładnie to wygląda, ale tak trochę niewygodnie, żeby gdziekolwiek przejść. Dobra. Jestem tutaj na tym drugim brzegu. Widzę już fajne miejsce, z którego mogę sobie glowstone'a wydobyć, a glowstone'a sobie oczywiście wydobędę, tylko najpierw zatkam to lawę. Tak, będę marnować teraz diamentowy kilof. No tam. Dobra, błagam, lawo, nie rozlej się teraz na mnie. O, zatkałem. Tam jest więcej tej lawy. Aha, ale ono tu jeszcze leci. Tu. I tu.
Nie, spływa sobie powoli. Spływa sobie powoli ta lawa. No to fajnie, tylko że przez tą lawę nie mogę teraz glowstone'a sobie wydobyć, nie? Bo już wszystko do lawy wleci. No co jest z tym? O Jezus. Spadłem do tej lawy. Dobra, nie, już lawa się trochę wycofała. Teraz tak, czym się glowstone nakopie? A, można nawet rączką. Zapomniałem. To fajnie. Sobie tutaj bym zrobił taką platformę może. Wygodniej mi będzie tego glowstone'a zbierać. Bo od razu zamiast czekać, aż ta lawa spłynie. Oj, coś nie myślę dzisiaj. Dobra. No to sobie zbieramy tego glowstone'a. Czy coś mi tam poleciało? Jak poleciało, to już spłynęło w lawie, trudno. To sobie jeszcze zbijemy. To. A ja. To sobie jeszcze zbiję. Tutaj, tutaj. Dobra, na ile będzie stać glowstone'a? No 8. No to fajnie. To jeszcze sobie trochę dozbieram. No jeszcze błagam, niech któregoś mi dwa wydropi. Dobra, cały czas 4 jakoś tak. No w sumie nie do końca wiem, po co mi jest potrzebny ten glowstone. No dobra, mam 12 glowstone'a. Nie wiem do końca, po co mi jest potrzebny ten glowstone. Na pewno netherrack mi będzie potrzebny. No i kwarcu sobie trochę wydobędziemy, bo bardzo dużo expa się za to dostaje. Jeżeli nie możecie zabijać potworków, a przynajmniej się boicie zabijać potworków, to kwarc to jest najlepszy sposób, żeby się wyekspić szybko w Minecrafcie. Bez zabijania jakichś potworków czy cokolwiek robienia. I w ogóle to jest chyba jeden z najbardziej opłacalnych sposobów na wyekspienie się w Minecrafcie. Dobra, tak teraz się zastanawiam, uderzyć tego jednego pigmena czy nie. Dobra, tam jest ta forteca. O kurczę, to jeszcze długa droga przede mną do tej fortecy. Może sobie nawet w dzisiejszym odcinku <laughs> sobie dojdziemy do tej fortecy. A, zobaczę. Dobra, tutaj sobie skręcę. Pyk, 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 pyk. Przekopiemy się przez tą górę.
Będę mieć sporo tego netherracka. Na szczęście go się łatwo wykopuje, to można się tak po prostu przekopać przez górę. A, dobra, już się przekopałem. O ja. Bym spadł. Ta forteca jest tam. O, tam jest. Nie ma tam... Gdzieś tu bliżej tej fortecy? Nie, bo tam jest kurczę, tak. O, tam. Dokładnie tam. Dobra, no to przejdziemy się kawałek w takim razie tunelem. Chociaż nie wiem, czy w dzisiejszym odcinku dotrzemy. O, jesteś do tej... Myślałem, że już spadnę. Do tej fortecy. Ona tam już jest. A ja słyszę gasta. To nie jest dobry znak. To nie jest zdecydowanie dobry znak. Tam jest to dziwne coś, co rani, jak się na to wejdzie. Chyba że na shifcie. To nie będzie wtedy ranić. Gdzieś słyszę gasta, tylko nie wiem, gdzie on jest znowu. Dobra, ale wolę chyba nie wiedzieć, gdzie ten gast jest. Nie wiem, czy cokolwiek widzicie w ogóle teraz, bo trochę ciemno jest. Może tutaj trochę rozświetlę. Trochę ciemno jest. Dobra. O, jesteś! O, lawa, lawa, lawa! A! Kurczę, ja się tu spalę. Ja się spalę. O nie. O nie, ja się spalę. Ja się spalę. Ratunku, ja się spalę. Zginąłem. O nie. O nie, muszę iść szybko do neteru po rzeczy. Jak ja głupio to zrobiłem. O nie. No weź, Rola, nie rób takich rzeczy. Ja cię kręcę. Jesteś. Czy gast mi gdzieś tu nad głową siedzi? A, jeszcze lagi mam, nie? Tam jest gast. Ja nawet nie mam czym odbić jego fireballi. Nie widzisz mnie, gaście, nie widzisz mnie. A, nawet zapomniałem, gdzie jest moje... Gdzie jest mój tunel? Ratunku! Tu jest mój tunel. Szybko trzeba lecieć tutaj. Oje, i ty, tutaj gdzieś zginąłem. Gdzieś tędy poszedłem. Tak, tu jest. Jest, jest, jest. Jest, wszystko jest. O ja. Ale dobrze. Dobrze, że wszystko jest. Uff, już się bałem, że wszystko mi zginie.
Dobra, jest wszystko. Cieszę się z tego bardzo. Teraz mógłbym sobie nawet powalczyć z Ghastem. Powiem wam, ale jednak nie, no. Co tam jest? Nie, to jest ogień. Wyglądało mi trochę jak Blaze przez chwilę. I trzeba będzie iść do tej fortecy, no kurczę, w końcu. Dobra. Się szybko przebuduję na tą drugą stronę tutaj. Aha, to będę musiał tak jeszcze skręcić. Ale zakrytaśną tą drogę będę mieć tutaj. No to tam. Gdzie jest ten gaz? Gdzie jest ten gaz? Ja jestem nie do końca dobrej pozycji do walki z gastem. Panie gaście, gdzie pan jest? Kurczę. Dobra. Cały czas słyszę tego gasta, ale nie wiem, gdzie on jest. Tam co jest? To są zombie pigmeny. Tam już jest ta forteca. Będę musiał jakoś zejść w dół. A to nie będzie najłatwiejsza rzecz. Nie, zdecydowanie to nie będzie najłatwiejsza rzecz. Może tam przejdę. Stamtąd do tej fortecy. Dobra. To nie będzie głupi pomysł. O ile mnie gast nie dopadnie. Gdzie ten gast jest? Ja się boję, że on mnie tutaj zaraz zrzuci.
Serio mi się kobl skończył? Nie, no to muszę wrócić do domu, kurczę, po kobla. Sorry, że tak w tym odcinku jest... O jestem taki trochę nieogarnięty i w ogóle, ale tak. Dzisiaj nie najlepiej się czuję i w ogóle. Sorry. A więc... Za to, no. Tutaj sobie wyjdziemy do naszego tunelu. I chyba zaraz będę i chyba zaraz... Ale słodki mi pigman. I chyba zaraz. No. Kurczę. Zapomniałem, co miałem powiedzieć. O, jesteś. Rola, co ty robisz? No tak. Czy ja wam powiedziałem o serii wakacyjnej? Chyba tak, chyba wam powiedziałem. Boże, jak ja się zapominam dzisiaj. No, na szczęście jestem w domu. I tak. Co tutaj jest? Nic nie ma. Nie mam kobla chyba. Czy mam kobla? Mam kobla. No, ale chciałbym jeszcze jedną rzecz tutaj zrobić. Taką inauguracyjną na koniec odcinka. Chciałbym tutaj postawić kominek. Tak, chciałbym tutaj zrobić kominek. Świetnie, świetnie. Stół. Tak, tak. I tutaj by mi się przydały jeszcze cegły. Czy ja mam cegły? Te takie... Gdzieś ja je tutaj wrzucałem. Tutaj są. Dobra. Dobra, no to są nowe cegły. Mam nadzieję, że koń mi się tutaj nie podpali od tego. Ale weźmiemy sobie zapalniczkę i inauguracyjnie na koniec odcinka zapalimy sobie kominek. Nie, tutaj nie da się podpalić, nie. To koń nie powinien się spalić, co nie? Nie spalisz się? Dobra, nic nie mówi. Nie chcę gadać już. Dobra. Więc to by było na tyle z tego odcinka. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. No i powiem wam, że ostatnio nie było trochę na tym kanale odcinków, więc postaram się to nadrobić i może jutro mniej więcej o godzinie gdzieś, nie wiem, 15? Nie, nie, nie o 15. Sorry, nie o 15. Po godzinie 17 pojawi się odcinek nowy na moim kanale, tak. I no cóż by wam jeszcze tutaj powiedzieć. No, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco i żeby wiedzieć, kiedy się pojawi seria wakacyjna, bo tak, to będzie taka specjalna seria i jeszcze wam nie zdradzam, co będzie w tej serii. No bo co, no. Chciałbym tak trochę, żebyście nie wiedzieli, co będzie w tej serii. Zobaczycie jeszcze, co będzie zresztą. Więc dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie. No i cześć!